Dzień dobry, nazywam się Joanna Modrzewska. Jestem adwokatem. Od kilku miesięcy wraz z Fundacją Dobrej Rady z siedzibą w Nowej Osuchowej dzielimy się naszą wiedzą z wolontariuszami, którzy udzielają pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. Podczas dyżurów telefonicznych prawnicy współpracujący z fundacją prowadzili wiele rozmów, pomagali w bezprecedensowych sprawach, byli też wsparciem dla tych, którzy w danym momencie tego potrzebowali najbardziej. Wiele zadawanych prawnikom pytań dotyczyło możliwości wyjazdu z Polski na Ukrainę lub do innego państwa Unii Europejskiej. Czy w przypadku przekroczenia granicy obywatel Ukrainy straci pomoc finansową czy legalny pobyt w Polsce? Odpowiedzi na to pytanie szukać należy w tak zwanej specustawie, czyli ustawie z dnia dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. Zgodnie z artykułem jedenastym ustęp drugi specustawy, wyjazd obywatela Ukrainy z terytorium Rzeczpospolitej Polskiej na okres powyżej jednego miesiąca pozbawia go uprawnienia, o którym mowa w artykule drugim ustęp pierwszy. Stosownie do artykułu drugiego ustępu pierwszego omawianej ustawy, obywatel Ukrainy, o którym mowa w tym przepisie, przebywa w Polsce legalnie przez okres osiemnastu miesięcy, licząc od dnia dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Treść powyższych przepisów wskazuje wprost, że obywatel Ukrainy przebywający w Polsce legalnie na podstawie specustawy, który wyjedzie z Polski na okres powyżej jednego miesiąca, traci legalny pobyt w Polsce, przyznany na mocy tej właśnie ustawy. Traci przy tym otrzymane uprawnienia, w tym prawo do opieki medycznej oraz świadczeń i pomocy społecznej. Wskazać należy, że wyjazd z Polski, który ma trwać dłużej niż jeden miesiąc, powinno się zgłosić do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. ZUS ma możliwość weryfikacji, czy osoba pobierająca świadczenie rodzinne opuścił kraj. Jeżeli dana osoba pobiera pieniądze mimo wyjazdu, zostanie wezwana do zwrotu nienależnych, nienależnie pobranych świadczeń wraz z należnymi odsetkami.
W przypadku wątpliwości ZUS może wezwać osobę pobierającą świadczenie do stawienia się w urzędzie i złożenia stosownych wyjaśnień. Jeżeli taka osoba nie pojawi się i nie poda ważnego uzasadnienia swojej nieobecności, zakład ma prawo do wstrzymania wypłat. W tym miejscu należy także zaznaczyć, że przepisy przewidują możliwość ponownego nadania statusu cudzoziemca w wyniku przybycia na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej z terytorium Ukrainy w związku z działaniami wojennymi prowadzonymi na terytorium tego państwa. Ponowne nadanie statusu może również nastąpić w wyniku kolejnego złożenia wniosku o nadanie numeru PESEL. W rezultacie tej czynności, zgodnie ze specustawą, dojdzie do aktualizacji już posiadanego numeru przez dodanie do niego statusu cudzoziemca. Reasumując, obywatel Ukrainy posiadający PESEL, status cudzoziemca nie jest obowiązany przebywać w Polsce. Może w każdym czasie, w każdym momencie opuścić terytorium naszego kraju w dowolnie przez siebie wybranym kierunku. Natomiast jeżeli obywatel Ukrainy chce korzystać z uprawnień wynikających z omawianej ustawy, nie powinien opuszczać Polski na dłużej niż jeden miesiąc.